Towarzysze, jeśli czekaliście na świąteczne życzenia, to się nie doczekacie. Tutaj życzeń świątecznych nie będzie z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, bo w tym roku Bożego Narodzenia nie obchodzę. Jestem ateistą i czasami robię wyjątek, jak ktoś mnie zaprosi na jakąś imprezkę. No ale jak jesteśmy z żoną sami we Francji, to oczywiście ani choinki, ani nawet wigilijnej wyżerki nie będzie. Więc jest to pierwszy powód, mój ateizm, ale też drugi ważniejszy powód, jeśli już miałbym właśnie przyjąć taką tradycję dzielenia się opłatkiem i składania życzeń ludziom jakimś, no to byliby to towarzysze partyjni, ewentualnie jacyś inni ludzie, których szanuję, czy to z rodziny, czy właśnie z partii. Partia jako ta właśnie druga rodzina. No, mając świadomość, że większość widzów kanału Odrodzenie Komunizmu to są moi przeciwnicy polityczni, albo jawni antykomuniści, albo też marksiści, którzy zazdroszczą towarzyszowi Michałowi tutaj no, sukcesów propagandowych. No w każdym razie ponad 90% widzów pewnie towarzysza Michała mniej lub bardziej nienawidzi, więc nie widzę żadnego powodu, dla którego <laughs> miałbym wam życzyć składać życzenia. No więc taka przyczyna praktyczna. No ale ogólnie, no, jeśli już ktoś ma jakąś potrzebę właśnie świętowania w grudniu urodzin wielkiego człowieka, no to właśnie odsyłamy, to my świętujemy wcześniej, my świętujemy 18 grudnia rocznicę urodzin Józefa Stalina, pierwszego komunisty, który budował socjalizm. No ale oczywiście, no, ja jako no, w moim tutaj kalendarzu świątecznym uznaję następujące święta. Uznaję Nowy Rok, uznaję 22 lipca jako święto odzyskania niepodległości przez Polskę Ludową, uznaję rocznicę rewolucji październikowej, uznaję 9 maja jako dzień końca właśnie zakończenia wojny, no, zdobycia tutaj, no, kapitulacji III Rzeszy na ręce właśnie Związku Radzieckiego. No i pewnie jeszcze kilka takich rewolucyjnych świąt by się znalazło. No, jedyne święto, które mogę świętować, które ma choć troszkę taki charakter, no, chrześcijański, to jest 1 listopad. No, że szacunek dla zmarłych jest elementem, no, nie tylko różnych religii, także różnych systemów politycznych. Ja zmarłych szanuję. To święto można zachować. Wszystkie te święta religijne, które dzisiaj właśnie we Francji czy w Polsce są świętami państwowymi, uważam, że w nowym systemie je skasujemy i będą to normalne dni normalne dni pracujące. Jeśli muzułmanie we Francji muszą pracować w Ramadan, to chrześcijanie też mogą sobie popracować właśnie w Wielkanoc czy w Boże Narodzenie. We Francji to jest jeszcze ten Ascension, jak to było tam, ten Zielone Świątki chyba, nie, Ascension to jest to wniebowstąpienie, to 15 sierpnia jest. Jest jeszcze ten właśnie Zielone Świątki gdzieś tam w maju i takie inne, więc no, nie widzę powodu, dla którego należałoby to utrzymywać. Dobrze, więc dzisiejszy filmik, no, powiedziałem już, że nie będzie tutaj o świętach, będzie za to o Władimirze Putinie, czy Włodzimierzu Putinie, prezydencie Rosji, który to prezydent Rosji masakruje sanacyjną dyplomację. Więc no, antybohaterem tego filmu będzie niejaki Józef Lipski. Józef Lipski będący właśnie polskim ambasadorem w Berlinie w czasach właśnie Hitlera. I ten Józef Lipski jest postacią wyjątkowo parszywą. Odpowiada tutaj za przynajmniej dwie rzeczy, za którego no, wstydzę się, że ten człowiek jest Polakiem. Więc pierwsza rzecz, no to Józef Lipski w 1934 roku był odpowiedzialny za podpisanie paktu o nieagresji z III Rzeszą na lat 5. No i takim tajnym protokołem do tego paktu o nieagresji była tutaj umowa o rozbiorze Czechosłowacji, który to rozbiór nastąpił 4 lata później. No ale no, ostatnio właśnie prezydent Putin nagłośnił temat, no, jakim ten Lipski był parszywą postacią, że kiedy Hitler właśnie wzywał różne europejskie rządy do tego, żeby wspólnie, solidarnie w 1938 roku no, europejskie rządy wysiedliły swoich Żydów do Afryki, no to on napisał właśnie w liście do Józefa Becka, liście dyplomatycznym, właśnie z taką no, ekscytacją, jaki ten Führer Hitler jest super, że Hitler chce oczyścić Europę z Żydów i gdyby to zależało od ambasadora Józefa Lipskiego, to w Warszawie należałoby ten pomnik, należałoby postawić pomnik Adolfowi Hitlerowi. To pisał polski dyplomata w 1938 roku i co słusznie nagłośnił właśnie prezydent Putin, za co wielkie podziękowania i wielkie brawa, że Putin jest tutaj naszym sojusznikiem w demaskowaniu tego no, kryptofaszystowskiego charakteru no, no niestety polskich elit, no, zwalczających Polskę Ludową. Więc tak jak już wiemy, że tutaj oficjalnym w tej chwili kultem otacza się faszystowskich kolaborantów z Brygady Świętokrzyskiej. Na groby Brygady Świętokrzyskiej jeździ premier Morawiecki. Brygada Świętokrzyska doczekała się nawet swojego własnego święta pod patronatem prezydenta Dudy. Więc mamy tutaj kolaborantów jakby w czasie wojny i po wojnie, no ale mieliśmy też właśnie tych faszystowskich kolaborantów przed wojną. Właśnie ambasador Lipski jest tego przykładem, no ale wiadomo, że ambasador przecież nie podejmuje decyzji i nie wypowiada się w swoim imieniu, tylko jest on reprezentantem państwa. No więc jeśli reprezentant państwa polskiego w Niemczech wzywa do budowania Hitlerowi pomnika, no to oczywiście jest to czyn haniebny, jest to czyn, no aż brak mi słów, no brak mi słów przede wszystkim na hipokryzję polskich mediów, które nagle zaczęły solidarnie na tego Putina pluć, tak <coughs> jakby Putin tutaj zrobił coś złego. Putin po prostu powiedział prawdę. Zacytował tutaj no, prawdziwą korespondencję, no właśnie polskich dyplomatów. Więc prezydencie Putin, no, dziękujemy tutaj za ujawnianie takich dokumentów. Prosimy o jeszcze. Pozdrowienia, towarzysze.